Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Wiecie, co zrobiłem źle? Wiem już, jak to ogarnąć. I dobrze myślałem. Okej. Działa ziemniaczanego. Aha, kurde, ziemniakami to strzela. Fajne jest to wszystko. Ostatnio grałem, pół roku temu, w grę Airfix Dogfighter. I tam też był podobny vibe, w sensie takie stworzenie. Lol. Czułość mnie strasznie denerwowała tutaj, kurde.
My head still hurts.
Serio? Ja pierdzielę. A jakbym wczytał? Ja pierdzielę, nie udało mi się.
Yes.
Czułość była spieprzona. Czułość była spieprzona po całości, jak byłem w tym działku. Dobra, teraz mam trochę większą świadomość. Trochę więcej wiem. Jeszcze raz zaczniemy to. Zróbmy, bo później to mi ucieknie. Ale się zdenerwowałem. Tak, kurde, spieprzyć takie gówno.
I may be a loser, but at least I've got loser friends to hang out with. Whatever.
Lamusy.
What's up, nerdlings? Where's Ernest?
No, I'm afraid your diplomacy skill is too low.
Do you have any idea how...
He's at the observatory.
O, o, dobrze zrobił.
Don't tell him I told you.
Wsadziłem go do śmietnika. Zajebiście, że takie rzeczy się da zrobić. Tu będzie ziomek z linijką.
Forget it, Hopkins. You're not getting in without the key code. Okay, it's 1138. Why must you always resort to unnecessary violence?
Jasne. Dobra. Przechodzimy, przedzieramy się przez kujonów. Tamta czułość po prostu mi nie leżała totalnie. Paczka rakiet butelkowych.
Dlaczego my sami ciągle wszędzie chodzimy? Czemu my nie mamy jakichś ziomków? Wszystko robimy sami.
So much stuff just lying around.
Totalnie. O, chyba jednej gumki recepturki nie zdobyłem, która jest przed takim... Dobra, kiedyś tu już... Tak mnie te kujony zdenerwowały. A, tu jest.
Cool.
Dobra, i tu... Jeszcze raz jest to działko. Nazwę ten odcinek Działo ziemniaczane. Transformator. Tu nikogo nie ma na razie. No właśnie tego się boję. Ta czułość mi nie leży. Oni się respią tutaj. Dosłownie się respią. Pod wpływem damage'u. Mam. Szacunek kujonów minus 100. Mięśniaków plus 5.
Ernest, what are you doing? Give it up, dork. You work for me now.
You're pathetic. You've defeated my weakest compadres. You've just met your match.
I want us to be friends. I need your help.
I've had friends like you. The kind who treat you like dog muck on their shoes. No thanks, bud. It's my brains against your brawn.
Come on.
Welcome to hell, Jimmy Hopkins! You guys treat us nerds like dirt. One day you'll regret it. You'll never take me alive! Never, you hear? Never! <laughs>
Patrzcie, złoty środek. Że on nas nie trafia.
Got a present for you! Oh, you'll like this, Jimmy.
Kurde.
This is for you, Jimmy! <laughs> You like this! Oh, you'll like this, Jimmy.
Dobra.
You think it's funny now, but one day I'll invent a better nuclear bomb. Then you'll be sorry. Why do you have to be such a bully, Jimmy? Why? Can't we all just get along? No, we can't because you're a bastard. One day I'll be rich and you'll be sorry.
Słuchajcie takiego tekstów?
Maybe now you'll listen to me.
Here, here, just take it.
Weźmiemy.
You're just like everyone else, picking on the little man.
Nowa broń.
I'm not like everyone else. Honestly. Now listen, we both want the same thing, to teach those jocks a lesson. From now on, we're buddies.
You have a funny way of showing friendship.
We're friends. We work together.
Friends. 50. Pyromiot. Nazwę tak to. Pyromiot. Trochę się zeszło, nie ukrywajmy. Ale nas zdenerwowali.
Zachowali się trochę tak po chamsku. My chcieliśmy naprawdę rzeczywiście z nimi pogadać. Chcieliśmy, żeby to było normalnie. Jak mamy reputację? No właśnie, nie będą nas bić. Kujony też nie będą nas atakować. Ciekawe by było, jakby kujony atakowały, nie? Oni tylko będą tam, wiecie, zaczepiać nas po prostu. Kocić. Zapiszę grę.
Sir, please help!
Po prostu zapiszę grę. Zobaczymy, jaki jest dzień następny. I co nas czeka. Od tego może dużo zależeć. Bo mogę sobie do tego bezdomnego, który nas uczy walczyć, iść w międzyczasie podczas lekcji. Między lekcjami znaczy. Nie wiem, jaki będzie dzień. Kolejne nowe rzeczy mamy. Tylko nie przed lekcjami. Chociaż. Nie. Nie wiem.
I can't stand it here. What if I...
Aha, nie ma go.
I forget to have fun sometimes.
No to już zmienia trochę konstelację świata. Nie wiem, jaki jest dzień tygodnia.
It's terrible that our privacy is invaded often.
A ja mówiłem wielokrotnie, że fajnie byłoby.
Go for a run or something.
Hey, baby, come over here.
Do you think that John...
Come over here. You're very special.
HP.
No, no, no.
Mam dodatkowy pasek teraz.
<laughs> Do you think anyone saw?
Ciekawy sposób zdobywania jakby kamizelki kuloodpornej. Ale tak to działa.
Crabblesnitch does not have time to see. Oh, please leave me alone.
No i jaki dzień? Jakby była geografia i matma. I jest geografia i matma. Także jest super. Myślę, że dadzą mi centralną Afrykę, znaczy południową Afrykę, to mogę nie podołać.
Good morning, my little cryptographers.
Sorry. Sorry. Sorry.
Nie. Brazylia. Boliwia.
No, I'm sorry, that is incorrect.
Kurde. Kurde. Gujana Francuska tu. Kurde. Aj. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
A fair guess, but I'm afraid it's wrong.
Uff. Gujana. Jamajka. Kurde. Spojrzałem sobie na mapę świata na sucho przez 10 sekund, żeby mniej więcej sobie przypomnieć parę rzeczy. No i wczytałem grę, jak widzicie. Kurde, no muszę to pyknąć. Muszę to pyknąć.
Good morning, my little cartographers.
Kartografów. Ja jestem geodetą, proszę pana. Kartografem też, jakby nie patrzeć. Nie ma geodezji, jest geodezja i kartografia. No Brazylia to wiemy. Boliwia. Gujana. Gujana Francuska, tu rakiety wypuszczają. I teraz już jestem w dupie. Ekwador. Kurde, już nic nie pamiętam.
Try again.
Ja pierdzielę, po prostu Kolumbia.
Heavens!
Albo jedno, albo drugie.
Whatever gave you that idea? Try again.
Ekwador.
Try again. Try again.
Kurde. Peru. Tu.
Try again. Try again. Try again.
Kurde, no mam te takie braki.
Try again.
Wstyd. Martynika.
Try again. Try again.
Wyspy Dziewicze. Wenezuela. Jasne. Martynika.
Try again. Try again.
Panama.
Try again. You've charted a fine course for yourself, son.
Jestem kretynem.
Bravo.
Ale mam...
Hopkins, my boy, I'm afraid I've underestimated you. Congratulations! You've passed my class.
Słabo to poszło. Wstyd mi. Wstyd mi. Strasznie mi wstyd.
Will whoever removed the crate of meat from the cafeteria please return it to Edna?
That's how you do it! All sorted.
Apparently it was not garbage.
No dobra, wyobraźmy sobie, że chcemy ten kapelusz podróżnika.
A ja go odblokowałem po prostu.
Why can't they have fudgesicles every Friday?
A nie do kupienia.
Hi there.
Trochę do dupy nagroda. Wstyd mi, kurde. Wstyd mi.
May I help you?
Wstyd, naprawdę wstyd.
I've got archives to search.
Kto mnie rzucił? Dobra, jak poczekamy sobie dzisiaj jeszcze, to będzie matma. Także ten dzień miałbym wtedy zaliczony, tylko tutaj znowu będzie trzeba się skupić po prostu. I ja niedługo będę kończył nagrywanie. Za dużo tego.
What's going on?
That's disrespectful. Now I'm gonna have to beat your butt.
Yo.
Yes.
Tu się coś zmieniło? Czy ciągle to sama bida?
May I help you?
Zapiszemy przed matmą bezpośrednio. Tu nie ma żadnych fajnych rzeczy? Gumek, coś ten deseń?
Get out!
What are you thinking? Why, you ruffian!
Just another day in the life of Jimmy Hopkins.
I'm beginning to get very tired of your shenanigans, Hopkins. Looks like you've been quite busy, eh, Jimmy? You seem to be constantly in trouble, Jimmy. It seems the concept of private property has been eluding you.
Babę biliśmy.
Now, Jimmy, why don't you try to show that you've understood the seriousness of all this? Goodbye, Hopkins.
Mamy karę jakąś?
Time to pay back the faculty for all their kindness.
I don't think you know what kindness means.
No a ciekawe, co by się stało, jakby mi się to nie udało. Wiecie, o co chodzi. Bo na przykład, nie wiem, nie mam takiej zdolności. Nie umiem. Ciekawe, czy musielibyśmy robić to do końca, aż byśmy to zrobili. Patrzcie, zróbmy to najgorsze, po najmniejszej linii oporu. Zróbmy takie 70%.
Hopkins, you're done.
Warto było? Warto było.
I should teach lessons or something.
Gdzie ja jestem? Aha, daleko. Dobra, zaraz będzie pierwsza godzina. Idę na matmę. Czy wy też tak się cieszycie, jak idziecie na matmę? Albo cieszyliście?
Hi!
Hi. Pryszczata.
Yes.
No i dobra.
May I help you? Get to your class.
Matematyka.
All right, let's get this over with, children.
Boję się. Ale jak to zrobię? Będę miał z głowy. Ej, ale my byliśmy ostatnio u niego i pod domem rozwalaliśmy mienie. On powinien chcieć nas udupić. 21, 23. Która liczba jest najmniejsza? Ta, co jest najmniejsze? To 2. Tak. 0,68. 3, 6, 8. 6 minus 3, 3. Co jest najszybsze? To. Ile widzisz trójkątów? 4, 4. Która liczba jest największa? 33 i 8. 2, 5, 5.
You're not even trying, are you?
Oj, oj, oj. 34. Co jest największe?
Pay attention!
Oj, co jest najszybsze? To 1,25. Kurde, 5 czwartych. Co jest najwolniejsze?
Wrong.
12, 6, 18, 7. 3, 14. Ja pierdzielę. Ile widzisz trójkątów? Strzelam, że 6 będzie.
You can do better than that.
7, 10, 7. Co jest najszybsze? Rakieta. Co jest najmniejsze? To. Co jest największe? To. 1/8. Kurde.
Pathetic.
Zwaliłem to. Ale jak teraz sobie zacznę drugi raz, raczej to zrobię. Mniej więcej mózg już mój ogarnął, jakie odpowiedzi są dobre. Więc ja to pierdzielę, robię to jeszcze raz i mam to z bani, matmę już. Tu najgorsza jest ta presja czasu. Teraz robiłem to wolniej, ale żeby się nie pomylić, a żeby zastanowić się nawet pół sekundy dłużej.
Yes, may I help?
Bo czasem robię to tak na szybcika, że o czas, czas, czas. Tylko jak się pieprzniesz, to 5 sekund tracisz, to jest dużo.
All right, let's get this over with, children.
No i dobra.
21, 23. To, co jest najmniejsze? To, 2, to, to. 6, 8. 3, kurde. 3. To, co jest najszybsze? To. I ile widzisz trójkątów? 4. Która liczba jest największa? 33 i 8, 2, 5, 5. Oj, znowu źle.
Wrong.
Wyciągam
Wrong.
5 czwartych. Co jest najwolniej? Au!
Wrong.
18, 7, 3, 14. Ile widzisz trójkątów? 7, 10, 7. Co jest najszybsze? To. Co jest najmniejsze? To. Co jest największe? To. 1/8. Nie? Nie? Nie zrobiłem tego? Ciekawe. Bardzo ciekawe. Że jednak mi to nie pykło.
Yes, may I help you?
Nie chcę zostawiać tego na przyszłość. Wolę to zrobić teraz.
All right, let's get this over with, children.
23. To. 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 8. 3. Kurde. Co jest najszybsze? To. Ile widzisz trójkątów? 4. Która liczba jest największa? To. 25. Kurde, tu cały czas robię źle.
Wrong.
Co jest największe?
Wrong.
Au! Najszybsze. To. Co jest najwolniejsze?
Wrong.
Jestem kretynem. Ale już wiem, że tego nie zrobię. Muszę jeszcze raz. Najwolniejsze. No myślę, że ten mikrob, czy co to tam było, jest trochę wolniejsze.
Yes, may I help
Miała być trygonometria.
All right, let's get this over with, children.
Co jest najmniejsze? To. 8.
Wrong.
Co jest najszybsze? Ile widzisz trójkątów? 33 i 8. To 3, 4. Co jest największe? To.
Wrong.
O! 5, 4. Co jest najwolniejsze?
Wrong.
Co? 6, 18, 7. To. Ile widzisz trójkątów? 7. 10, 7. Co jest najszybsze? Co jest najmniejsze? Co jest największe? 1/8.
Wrong.
Znów! Kurde, no. Pod wpływem presji robię tak głupie błędy, ale tu trzeba co? Pieprznąć to na 90% matmę? Nieźle. Tak jak matura. <laughs> No ale dobra, to ja wiem, że to jest banalne, te zadania są proste. Zdaję sobie sprawę. Totalnie. Tylko czas po prostu denerwuje.
All right, let's get this over with, children.
Może na spokojnie bardziej to robić. China. Czemu geografia tam była? Atlas znaczy 23, 34, to, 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 6 minus 3, 3.
Wrong.
Kurde! 33 i 8, 25. Które to było? To było 3 czwarte. Największe. Co jest najszybsze? 5, 4. Co jest najwolniejsze? No piramida. 18, 7. 3, 14. Ja pierdzielę. Które to było? Ile widzisz trójkątów? 7. 7. Co jest najszybsze? Co jest najmniejsze? Co jest największe? Mamy to, kurde, mamy to.
That's enough for today.
Wreszcie.
Good work. Excellent work! Well, Jimmy, I don't know how you did it, but you passed my class. Congratulations!
That's how it's done. Done and done right.
Muszę niestety zakończyć teraz nagrywanie, więc ja się z wami żegnam. Dzięki.